Hejka! W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci 5 ciekawostek o Kościele katolickim w średniowieczu. Zapraszam więc do obejrzenia i skomentowania tego filmu. A jeśli Ci się spodoba, to i do zaobserwowania mojego kanału. Dodam jeszcze, że jestem dostępny na portalu Patronite. Link do mojego konta zamieszczam w opisie filmu. Więc jeśli mój kanał Ci się spodoba, to będę wdzięczny za każde wsparcie finansowe. Ciekawostka numer 1. Zakony. Rozwój zakonów w średniowiecznej Europie miał ogromny wpływ na społeczeństwo. Zakon benedyktynów, założony przez świętego Benedykta z Nursi w VI wieku, odegrał kluczową rolę w zachowaniu wiedzy, edukacji oraz kultury, przepisując księgi i utrzymując biblioteki, w których znajdowały się owe księgozbiory. Oprócz powyższego mnisi pracowali jako nauczyciele, lekarze i doradcy królów. Ciekawostka numer 2. Kościół jako instytucja polityczna. Jak już wspomniałem wcześniej, Kościół nie tylko wpływał na życie duchowe, ale pełnił też ważną rolę polityczną. Papieże i biskupi często brali udział w sprawach państwowych, służąc jako mediatorzy w konfliktach między królami lub jako ich doradcy. Ciekawostka numer 3. Inkwizycja. Inkwizycja, choć często jest kojarzona z późniejszymi wiekami, została wymyślona, a przynajmniej jej podstawy w średniowieczu. Ustanowiono ją formalnie w XIII wieku w celu zwalczania herezji. Celem inkwizycji było utrzymanie czystości wiary i zgodności z doktrynami kościelnymi, często przy użyciu drastycznych metod, w tym tortur i egzekucji. Ciekawostka numer 4. Schizma wschodnia. W 1054 roku doszło do tzw. Wielkiej Schizmy, czyli rozłamu między Kościołem zachodnim, czyli rzymskokatolickim, a wschodnim, czyli prawosławnym. Do rozłamu doszło ze względu na różnice doktrynalne, liturgiczne oraz polityczne. Jeden z głównych punktów sporu było uznawanie zwierzchnictwa papieża. Ciekawostka numer 5. Krucjaty. Krucjaty były serią religijnych wojen wspieranych przez Kościół, których celem było odzyskanie Ziemi Świętej z rąk muzułmanów oraz służyły jako odpowiedź na wezwanie o pomoc ze strony Bizancjum. Krucjaty, mimo głęboko religijnych motywacji, były również okazją do rozszerzenia wpływów politycznych i ekonomicznych w Europie oraz na Bliskim Wschodzie.